Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży nasze nie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też nam kadzidło Panu nadzieję, że go będzie widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Niech maleńka dziecina Jezus narodzi się w waszych sercach i napełni je miłością.
Niech światło betlejemskiej gwiazdy prowadzi Was każdego dnia w kierunku dobra i pokoju.
Życzymy Wam radości z bliskości do Boga i drugiego człowieka.
Niech w waszych domach zagości harmonia, wspólne zrozumienie i błogosławieństwo Boże.
Niech nowonarodzony Chrystus przyniesie Wam nadzieję i siłę w codziennych wyzwaniach.
W nowym roku życzymy Wam wytrwania w wierze katolickiej i w codziennych obowiązkach.
Niech Boża miłość ogarnie nas wszystkich i uczyni ten czas pełnym łaski i pokoju.
Błogosławionych świąt!